Tomasz Jacyków, Daniel Wieleba i program Remont na pięć Inwestycja. Tomek, im bardziej w las, tym trudniej.
Im dalej w las.
Tym dalej, tym problemy, tym ciągle coś. Zimno, ciepło, gorąco. A dzisiaj co będziemy robić?
A pamiętasz, jak zaczynaliśmy naszą przygodę, to rozmawialiśmy o piankach i ich zbawiennym działaniu na temperaturę, wyciszenie i tak dalej, i tak dalej. No i oglądaliśmy te pianki. A dzisiaj, słuchaj, mam dla Ciebie niespodziankę, bo się ponamawiałem z panem Pianką i sobie dostaniemy ubranka i będziemy sami piankować pistoletami. Taka sytuacja, proszę pana.
Ale czy zrobimy jakieś sobie przeszkolenie, czy tylko po prostu ubierzemy się i zaczniemy tam tą pianką po wszystkim, <laughs> że tak powiem, psikać?
Zrobimy se kinderbal. No nie jesteśmy parą idiotów, tylko raczej jesteśmy y, kumatymi kolesiami. Dostaniemy pistolety natryskowe i będziemy pistolecić w dach. No fantastycznie. Dostaniemy mundurki i jak dzieciaki będziemy z pistoletami natryskiwać dach.
Ja bardzo chętnie, nie robiłem tego jeszcze, ale poczuję się, jakbym zawodowo robił to od zawsze. Zagramy.
Czyli jesteś dziewicą w tej materii.
No tak, ale podobnie.
No to mamy tak, taniec z dziewicą na dachu. I mamy również podłogę, ponieważ mamy już tak, celulozę, membranę, na to posadzkę, więc jakby podłoga jest. Teraz potrzebne nam światło w tunelu, a tak naprawdę światło w dachu, więc nie, nie mogę się doczekać, myślę, że ty też, na, na to, aż dojdą okna dachowe.
Tak, ale o tym w kolejnym odcinku. Najpierw skupimy się na piance.
Tak, piankujemy.
Piankujemy, zapraszamy, oglądajcie. Zanim chłopaki zabiorą się wraz z ekipą za piankowanie, najpierw musimy sprawdzić wilgotność naszego poddasza. Pomoże nam to w wyborze odpowiedniej pianki.
No i przyszedł ten cudowny moment, że będziemy piankować, czyli w zasadzie mamy już sucho jak pieprz tutaj. Sprawdźmy to.
Mhm. Tak, sprawdziłem wilgotność.
No tam coś ten, pojawiają się cyferki, wy nie widzicie tego, ja wszystko widzę. No.
No tak. Tutaj, jeśli chodzi o wilgotność połaci, mamy na tą chwilę dwanaście procent.
Czyli idealnie.
Idealnie y, stosujemy pianę, która y, wymaga wilgotności poniżej dziewiętnastu procent. Czyli mamy dużo poniżej, jest, y, jest ok, czyli w zasadzie wpisujemy dwanaście procent i jesteśmy gotowi do, do aplikacji y, naszej pianki.
I ile tutaj litrów piany pójdzie na ten cały dach?
Znaczy tutaj jeśli chodzi o bardziej metry, metry sześcienne, tak.
Czy to na litry i metry sześcienne?
Metry sześcienne pójdzie około trzydziestu pięciu metrów sześciennych takiego materiału.
No wspaniale, dobrze, to w takim razie, skoro dach jest przygotowany do piankowania, nie ma co gadać, musimy się jakoś przebrać i pokaże nam pan, jak to się robi.
Tak jest. Oczywiście, przygotowaliśmy dla Was e, kostiumy specjalne.
Cudownie.
Chłopaki pokażą, jak to się robi. No i myślę, że Wy zaczniecie tutaj przygodę z aplikacją piany. No i wyjdzie super.
Już nie mogę się doczekać.
Firma przygotowała kombinezony z imionami i nazwiskami naszych prowadzących. Zobaczcie, jaki fan mieli chłopaki.
Daniel W.
Tomek J.
Tomek J. Proszę bardzo, panie kochany.
Proszę bardzo.
Mamy, mamy sztukę. To tak jak maskę założymy, żeby nas ktoś rozpoznał. Dobra. Zakładamy ciuszki na nasze ciuszki.
Szkoda, że to nie jest lato, wiesz, bo wtedy moglibyśmy to założyć na nasze boskie ciała i wtedy one by tak przyświecały, byłoby trochę sexy może na stare lata.
No. Wiesz co?
A tak.
Pamiętaj, że program jest emitowany o dwunastej trzydzieści plus po południu.
Tak, to będziemy jak Sigma i Pi. Albo Pi i Sigma, no wszystko jedno. Od której strony do nich podejdziemy?
Ale to jest bardzo ważne, bo to...
Od której strony podejdziemy? Co ty mówisz?
Nie, w ogóle.
W ogóle.
Zapiąć cię.
Sam się zapnę, wiesz, to jest nieprzystojna propozycja.
Dobra.
Czemu? Sej, ja mam wrażenie, że ja to założyłem na...
Ja mam tak. Nie, no dobrze, zaciągnij. Ja mam to.
No a ja mam to.
Dobra. Mask.
Coś mi się zaklinowało, ratunku. Ty, może ja po prostu nie umiem tego zakładać.
A to inaczej to... A, kaptur się zdejmuje.
Tak, czapeczkę.
A nie, czapeczkę nie, czapeczkę musi mieć, bo to jest czapeczka programowa.
Czapeczkę nie. A i tu są takie...
Zobacz, o tak, zobacz, tak wkładasz.
To jeszcze musisz poruszyć, jak chcesz.
Nie, może nie, może po prostu... A, nie, no jestem w ogóle zajebiście.
Ściągnąć z dołu opaski.
Przemsio...
Jesteśmy gotowi.
A!
Gotowi do działania, dobra.
Do działania, a nie mam rękawiczek.
Rękawice!
Nie, może niepotrzebne są.
Nie, potrzebne gdzie, bo ci rękę wypali. Rękawice jeszcze. Dobra.
O!
Dobra.
No i to jest, i, i teraz idziemy na technoparty, słuchaj, olejmy tę piankę, chodźmy na technoparty.
Dobra.
Chciałeś beauty, to masz.
Wiem.
Patrz jak puchnie, patrz jak, jaki czad!
Ładnie, dobra. Ty pierwszy?
Ja.
Pistolet jest odblokowany, także trzeba uważać.
Tu.
O, pan.
Coś kapie, dobrze, że kapie.
Dawaj! Dobrze, świetnie! Panie, panie to.
Jaki czad!
Dobra.
Dobra, teraz ty.
Pokaż. Teraz, dobra, uwaga.
Nie dojeżdżać do przodu. Dotąd, dotąd robimy papierosy. I pomalutku do góry. O, w ten sposób.
A ty tak na skromnie widzę.
Nie no, patrz, profeska. Ona...
No tak, a ja na bogato.
No wiem. Ładnie, dobra. Czekaj. Jeszcze trochę. Masz, chcesz jeszcze?
Nie, już nie chcę, dziękuję. Ale może byś tam trochę tam bogaciej tak zrobił. O, wyżej, wyżej, o, tu, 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 o, widzisz, idealnie teraz.
Powiem wam tak.
Czad!
To się tylko wydaje, że to jest łatwe. Ale jest piekielnie trudne i ciężka to jest robota, więc chłopakom trzeba to docenić i im podziękować.
Tak, ja myślę, że w ogóle kontrola wszelkich wytrysków ma gigantyczne znaczenie. Czyli musimy nauczyć panować się, panować nad tryśnięciami.
Dokładnie. I, no tak, dobra.
No tak.
No to na razie. Chłopaki, działajcie, my was zostawiamy. Nie przeszkadzamy.
Pianka na całym strychu jest już gotowa. Pozostało jeszcze tylko uzupełnienie pianką pozostałych elementów poddasza.
Pianka na całym poddaszu jest już zamontowana, zainstalowana, że tak się wyrażę, położona. Ja jestem bardzo zadowolony. Było dzisiaj naprawdę mnóstwo pracy i to jest to, co ja lubię. Ale zobaczcie sami, co oni jeszcze robią. Gdy ekipa remontowa kończy piankowanie, Daniel odwiedzi salon naszego partnera. Panie Rafale, wiem, że jest pan specjalistą od okien, ale proszę mi powiedzieć, ile w tej branży pan pracuje?
Około pięciu lat.
Pięciu lat. No to pan na pewno wie, jakie potrzebujemy okna do naszej inwestycji. Pan tej inwestycji nie widział.
Tak.
Nie widział pan, ale ja panu mniej więcej określę, wytłumaczę i mam nadzieję, że mi pan doradzi. Ponad sto metrów poddasza, czyli taki spory fragment, że tak się wyrażę, dachu. Musimy go doświetlić. Jak pan myśli, ile trzeba byłoby tych okienek świetlnych włożyć?
Wie pan co, wszystko zależy od e, powierzchni. Powiedział pan, że powierzchnia podłogi to jest sto metrów kwadratowych.
No ponad sto metrów kwadratowych.
Proporcje to jest jeden do ośmiu, czyli jedna ósma to powierzchnia szyby, liczona w metrach kwadratowych.
Czyli ja rozumiem, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem świetlików byłoby, tak?
osiem, osiem metrów kwadratowych.
No dobrze, a jak teraz dobrać te okna? Bo nie wiem, wy macie jakieś różne te rozmiary tych okien, czy one są jakieś jedne, standardowe? Jak to się określa, że ja mówię, ja chcę okna e, dachowe. No i przychodzę i chcę. I, I teraz niech pan mi wytłumaczy, jak je trzeba dobrać. Ktoś musi przyjechać, sprawdzić to.
Po pierwsze musi pan wiedzieć, czego pan chce. Możemy tutaj porozmawiać o produktach, o konkretnych produktach. Kolejny etap jest taki, że wyślemy na budowę doradcę technicznego, który już dogra szczegóły i dobierzecie rozmiary do możliwości danego poddasza, czyli będzie zwracał uwagę na szerokość krokwi, czy te okno zmieści się między krokwiami, a to są już tematy takie bardziej techniczne. Może skupmy się najpierw nad produktem.
Okej, dobra, dobra, czyli te, pro, produkt. Czy, a my będziemy, możemy takie zainstalować okno na naszej inwestycji? Nie wiadomo jeszcze.
Co do rozmiaru, tego jeszcze nie wiemy, ale ja może powiem kilka rzeczy, na co zwrócić uwagę.
Okej.
Trzeba zdać sobie sprawę, że okno dachowe to dodatkowy komfort na poddaszu. Celem okna dachowego jest dostarczenie światła i wentylacji, czyli świeżego powietrza. To są główne założenia naszych produktów. I teraz, kiedy stoimy przed tym oknem, mamy możliwość wybrania sposobu otwierania. W tym przypadku mamy klamkę górną. I teraz powiem, jakie są cechy, korzyści posiadania tego sposobu otwierania. Jedno kliknięcie tego modułu powoduje otwarcie wentylacji, czyli okno jest zamknięte, ale oddycha. Jeszcze jedno kliknięcie powoduje otwieranie. To jest coś, co wyróżnia nasze, nasze produkty. Ważne jest, żeby zwrócić uwagę, na jakiej wysokości jest montowane to okno. Ograniczeniem może być wysokość ścianki kolankowej, która kiedy będzie wysoka, sprawi, że okno będzie montowane wyżej. Wtedy będzie miało ono funkcję doświetlenia poddasza, tylko doświetlenia poddasza. Jeśli zamontujemy okno na wysokości mniej więcej takiej jak to tutaj, mhm. mamy funkcję doświetlenia poddasza, ale także możemy obserwować to, co się dzieje za oknem, bo jest na wysokości wzroku.
A jeśli chodzi o otwieranie okna na górze, to czy jest też otwieranie okna na dole?
Tak, jak najbardziej. Klient w tej samej cenie ma możliwość zamówienia okna z górnym sposobem otwierania lub z górną klamką. Ważne, żeby pamiętać, że żaden z tych sposobów nie jest sposobem uniwersalnym. Dobieramy to pod kątem wysokości montażowej okna.
Mhm. A które otwarcie pan poleca?
Wszystko jest zależne od tego, jak to okno jest zamontowane. Jeśli okno jest zamontowane wyżej, nie sięgamy do klamki górnej, bierzemy wtedy klamkę dolną. Ale mhm. jeśli mamy możliwość zamontowania okna na wysokości wzroku i sięgamy do tej listwy, rekomendowałbym klamkę górną.
Co specjalista, to specjalista, a nie specjalista udający specjalistę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Po świetnej zabawie, jaką była piana party, niestety kończy się dzisiejszy odcinek, ale spokojnie, bo w następnym odcinku zobaczycie między innymi wstawianie okien. Zapraszamy. Tomku, co z dzisiejszego dnia zapamiętałeś najlepszego?
Słuchaj, no bardzo mi się podobało piankowanie. E, również e, bardzo e, kształcąca rozmowa e, z panem od okien e, połaciowych. Już wiem o nich prawie wszystko. A to, czego nie wiem ja, to wiesz ty, bo też z nim rozmawiałeś.
No tak, ale a propos tych pianek, jeszcze tak na chwilkę wrócę, bo no wiesz, ja nie chcę rywalizować, przecież to nie o to chodzi, wiesz.
No wiem, no ty lepiej trysnąłeś ode mnie, no. Y, spoko, niech ci będzie, dobra. Y,
No chciałem tylko powiedzieć, że akurat tak się złożyło, że genialnie dłonią w prawo, w lewo i, i rzeczywiście ta piana jakby zrobiła się idealna. No,
No wiesz co, no są różne techniki y, tryskania. No ja tryskam bez pamięci w ogóle i bardzo obficie. No taki mam charakter, trudno.
Dlatego żegnamy Państwa. Nie,
Nie dlatego Państwa żegnamy, że takie mamy charaktery, tylko ten bardzo nasycony odcinek właśnie się kończy i przy dźwiękach budowy pragniemy Państwa zaprosić na następny i pożegnać Państwa w tym,
tylko, że skończy się program, odcinek. Do widzenia.
w samej rzeczy.